Monika Włodarczyk, witam Państwa. Zapraszam na kolejny program z cyklu Czas dla Dolnego Śląska. Dziś moim gościem w studiu jest pani doktor inżynier Teresa Kupczyk, prorektor do spraw naukowo-badawczych z Wyższej Szkoły Handlowej we Wrocławiu. Witam serdecznie. Spotykamy się przy okazji konferencji, która już 26 marca będzie organizowana w Wyższej Szkole Handlowej, a która będzie zatytułowana Współpraca kobiet i mężczyzn w zarządzaniu.
Dzień dobry Państwu.
No właśnie, pani doktor, współpraca kobiet i mężczyzn w zarządzaniu to taki tytuł, który właściwie no może niewiele jeszcze do końca mówi. My spotykamy się tak tuż po 8 marca. Jeszcze wybrzmiewają pewne kwestie omawiane z okazji Dnia Kobiet. Czy ta konferencja także wpisuje się w tę całą dyskusję toczoną na arenie publicznej o roli kobiety w biznesie, w zarządzaniu, w strukturach administracyjnych, biznesowych?
Na pewno się wpisuje i trzeba powiedzieć, że chciałabym mówić o kobietach i mężczyznach w zarządzaniu, nie tylko przy okazji Święta Kobiet. Muszę powiedzieć, że jest to pierwsza konferencja międzynarodowa i w świecie również mocniej koncentrujemy się dotychczas na pozycji, wyrównywaniu szans, na pozycji kobiety, również w zarządzaniu, w podejmowaniu decyzji, bardziej utyskując nad aspektem takim, że rzeczywiście kobiety są dyskryminowane. Nie ukrywam, że zdecydowanie chciałabym odmiennie pokazać kobiety. Chciałabym pokazać kobiety jako te, które zdecydują o sukcesie przedsiębiorstw, ale tylko w sytuacji, kiedy współpracują z mężczyznami. Osobiście chcę pokazać korzyści, problemy, konieczne kierunki zmian, które pozwolą zdecydowanie lepiej wykorzystać potencjał tkwiący w kobietach.
To króciutko. Ważna informacja. Publikacja, która została właśnie przygotowana także z okazji konferencji pod pani autorstwa, która także dotyczy zagadnienia kobiet i mężczyzn w zarządzaniu. Co wynika właśnie z tej publikacji, z tych danych?
Znaczy na pewno jest wiele wniosków. Ja powiem w ten sposób, jest to publikacja pod moją redakcją, ale jest tam kilka również bardzo dobrych artykułów innych badaczek, które zajmują się również tą tematyką. Przede wszystkim dokonałyśmy tutaj w tej publikacji diagnozy sytuacji i niestety nie jest ona optymistyczna dla kobiet.
Dlatego, że?
Dlatego, że kobiety zdecydowanie są w znacznej mniejszości w zarządzaniu, szczególnie na najwyższych szczeblach. I tutaj trzeba powiedzieć jasno, że są takie kraje, jak na przykład Norwegia, prawda, gdzie uczestnictwo kobiet to około 40%, ale są również kraje, których właściwie prawie nie ma tych kobiet na stanowiskach najwyższego szczebla. My jesteśmy tak po środku.
Kilkanaście procent w zarządach kobiet?
Tak, ostatnie badania, bo tutaj też prezentuję swoje wyniki badań z pierwszych 2000 najlepszych przedsiębiorstw w Polsce z listy Rzeczpospolitej. No i tutaj okazuje się, że tych kobiet w zarządach jest 12%, a na stanowiskach najwyższego szczebla 5%. Jest to sytuacja lepsza, troszkę lepsza, bo prowadziłam takie badania 2 lata wcześniej, czyli sytuacja poprawia się, ale niestety trzeba powiedzieć jasno, że poprawia się zbyt wolno. Zdecydowanie muszę powiedzieć, gdybyśmy przełożyli jak gdyby ten czas i naszą aktywność i być może nawet pieniądze, które przeznaczamy na to, by mówić o dyskryminacji kobiet, gdybyśmy je przełożyli na działania, prawdopodobnie te efekty byłyby większe.
Byłoby z tego więcej korzyści.
Zdecydowanie, chociaż trzeba mieć świadomość, że trzeba najpierw o tym mówić, trzeba najpierw zmienić stereotypy, a dopiero potem zobaczymy efekty.
Jak zmieniać sytuację taką, która, no, tak jak pani publikuje, 5% w wysokich zarządach, 12% w tych nieco niższych. Jak zmieniać, co robić, co powinny robić kobiety, co powinni robić mężczyźni i w czym wreszcie tkwi problem? Czy to jest bierność, bierna postawa kobiet, samych zainteresowanych, czy to jest zbyt zamknięte środowisko mężczyzn, bardzo hermetyczne, czy wreszcie zawodzi system?
Znaczy ja myślę, że wszystkie wymienione przez Panią <laughs> aspekty tutaj przyczyniają się do tejże sytuacji. Na pewno najwięcej złego robią stereotypy. Dzisiaj kobiety są statystycznie rzecz ujmując lepiej wykształcone, skuteczne, bardzo dobrze zorganizowane, niesamowicie pracowite. I tutaj powiedziałabym w ten sposób, ich natura jak gdyby pozwala, znaczy w tej chwili, w obecnych czasach, jak gdyby ich natura bardziej się może przydawać. Dzisiaj rozwija się gospodarka oparta na wiedzy, na kapitale ludzkim, prawda? To jest mocna strona kobiet. Kobiety są świetnymi dyrektorami HR-u, prawda? Świetnie wyczuwają sytuację, mają wyższe kompetencje emocjonalne. Stąd też jak gdyby w gospodarce opartej na wiedzy, zresztą co potwierdzają moje badania przeprowadzone, zdecydowanie będzie ich więcej. Czyli tam, gdzie gospodarki są oparte na innowacjach, na edukacji, na rozwoju kapitału ludzkiego, tam tych kobiet w zarządzaniu jest więcej. Ale dzisiaj, idąc do Pani, tak pomyślałam, że w zasadzie można by tą hipotezę odwrócić, czyli tak naprawdę dlaczego tam, gdzie więcej jest kobiet w zarządzaniu, tam po prostu szybciej rozwija się gospodarka oparta na wiedzy i innowacjach.
Czyli zamyka się koło. Co jest problemem w tym, że kobiety rzeczywiście nie trafiają na najwyższe szczeble władzy, na najwyższe szczeble w zarządzaniu? Czy mają pewne określone cechy, które jednak utrudniają podejmowanie tych ważnych, trudnych, strategicznych, szybkich, często ryzykownych decyzji?
Znaczy na pewno trzeba powiedzieć jasno, że w jakimś stopniu talenty, które posiadają, które są charakterystyczne dla płci i być może wynikają właśnie z genetyki i naszej historii, prawda, na pewno mają tutaj pozytywny wpływ. Mężczyźni szybciej podejmują decyzje, bo patrzą jednotorowo. Kobiety wolniej podejmują decyzje, ale patrzą wielowątkowo, co w dzisiejszych czasach, szczególnie gdzie wiele czynników wpływa, prawda, na sytuację przedsiębiorstw, może być bardzo korzystne. Stąd też osobiście uważam, że trzeba wykorzystać w zarządzaniu mocne strony obu płci. I to jest jedyna droga do sukcesu, co potwierdzają liczne badania. I tak naprawdę to, żeby pomóc dzisiaj sytuacji, wydaje mi się, że oprócz oczywiście walki ze stereotypami, zresztą muszę pani powiedzieć, że większość kobiet nie uważa, żeby były dyskryminowane. Oczywiście pewnie dlatego, że nie wie, ile zarabiają jej koledzy na podobnych stanowiskach.
Na tych samych stanowiskach.
Dokładnie. Natomiast trzeba powiedzieć, że prawdopodobnie przyczyną tego, że mężczyzn w tym zarządzaniu jest więcej, no i stereotypy, i historia, ale na pewno jeszcze też fakt taki, że mężczyźni częściej rywalizują. Mężczyźni nie oddadzą dobrowolnie władzy. Bo niby dlaczego mieli ją oddać? Rozmawiałam tu z wieloma mężczyznami i oni mówią, właściwie to nie oddałbym tego stanowiska ani innemu mężczyźnie, ani innej kobiecie. W związku z powyższym osobiście wydaje mi się, że w okresie przejściowym no, chyba niezbędne będą te parytety nieszczęsne, o których tak wiele się teraz mówi. Ja osobiście nie jestem ich zwolenniczką, ale jak patrzę, jakie wspaniałe efekty mają kraje, które wprowadziły parytet, to zdecydowanie zmieniam zdanie. W okresie przejściowym zdecydowanie tak. I nie powinny kobiety czuć się tutaj winne. I też wiele o tym mówimy, że w zasadzie dlaczego kobieta ma wejść z tytułu parytetu, a nie wysokich kompetencji.
Kwalifikacji.
Tak?
Pani doktor, czy rola matki, rola żony i rola kobiety aktywnej zawodowo, rola przedsiębiorcy jest możliwa w połączeniu jednej osoby bez uszczerbku dla którejś z tych zadań?
Bardzo trudne, bardzo trudne pytanie.
Pani zdaniem?
To znaczy ja osobiście uważam, że sukcesem w życiu jest to, kiedy potrafimy zachować równowagę pomiędzy wszystkimi obszarami życia. I sama jestem przykładem jak gdyby kobiety, która była wiele lat w biznesie, teraz jestem w edukacji, ale jest to oczywiście możliwe. Natomiast wymaga to jak gdyby takiego wsparcia rodzinnego, na pewno zmiany stereotypów w kontekście opieki nad dzieckiem. Uważam, że gdybyśmy zmienili choćby taki prosty jednak zwyczaj, który jeszcze w Polsce pokutuje, że na zwolnienia lekarskie idzie głównie mama, tak? Mamusia. I natomiast gdybyśmy doprowadzili do takiej sytuacji, że z taką wielką konsekwencją pilnowalibyśmy, żeby raz szedł tato na zwolnienie lekarskie, raz mamusia, to właściwie, jak pani zobaczy, to znaczy skutki byłyby, no ja bym powiedziała tak, płeć nie byłaby już tutaj problemem, prawda?
Skutki mogłyby być nieprzewidywalne. <laughs> Mogłyby być ciekawe albo Mhm.
Bo jeśli, też musimy pamiętać, że jeśli pracodawca potrzebuje kobiety, prawda, i ona bez końca chodzi na zwolnienie lekarskie, no to siłą rzeczy staje się mniej jak gdyby atrakcyjna, tak?
Efektywna w pracy. Urlop macierzyński trwa 5 miesięcy, urlop tacierzyński 2 tygodnie z perspektywą przedłużenia do być może kilku tygodni. No właśnie, czy to nie jest odpowiedź sama w sobie?
W jakimś stopniu tak. Na pewno uważam, że tutaj stawiałabym na ojców, szczególnie kiedy potrafią wspaniale pełnić tę rolę, a większość z nich potrafi. Natomiast w jakimś stopniu trzeba sobie też powiedzieć jasno, że to, że rodzimy dzieci, no w pewnym czasie nas wyłącza z tej aktywności zawodowej. I tu raczej właściwie no trudno, żeby mężczyzna karmił piersią na przykład, prawda? No tutaj tego nie zmienimy. Ale jeśli w późniejszym troszkę czasie, prawda, po 2, 3 latach zaczyna się współpraca, jak gdyby przy wychowywaniu dzieci, no to ma to przede wszystkim doskonały walor, bo dzieci są szczęśliwsze, a z drugiej strony rzeczywiście i mąż, i żona, prawda, czy też partnerstwo, kobieta i mężczyzna mogą spokojnie pełnić te funkcje zawodowe.
Będziecie Państwo rozmawiać znów w różnym gronie damsko-męskim podczas konferencji na temat współpracy kobiet i mężczyzn w zarządzaniu. Jakich efektów spodziewa się Pani po takiej konferencji, po kolejnej z tego cyklu konferencji?
Znaczy ja bym powiedziała tak, że ona jest kolejną, ale tak naprawdę jest pierwszą, jeśli pokazujemy kobiety i mężczyźni w zarządzaniu. Czyli my mówimy o współpracy. Chcielibyśmy bardzo mocno pokazać walory nie kobiety jako takiej, tylko pokazać korzyści wynikające ze współpracy kobiet i mężczyzn w zarządzaniu. To jest inne spojrzenie na tą sytuację. Mam nadzieję, że właśnie tutaj zainteresowanie wzrośnie, bo jest to konferencja dedykowana nie tylko kobietom, tylko przede wszystkim też mężczyznom.
Żeby to oni chcieli współpracować, czy to kobiety mają chcieć współpracować z mężczyznami?
Nie, nie.
Kto tu jest tą stroną w defensywie?
Ja myślę, że jedna i druga strona chce współpracować, tylko że dotychczas stereotyp był taki, prawda? Kobiety są do zorganizowania, zrobienia pracy, a mężczyzna do podejmowania decyzji, prawda?
Czarnej roboty.
Dzisiaj chcielibyśmy, żeby to było podejmowanie decyzji wspólne. Kobieta, mężczyzna, już abstrahując, czy to będzie najwyższe stanowisko. Dzisiaj w tych czasach tak trudno jest zarządzać, że wydaje mi się, że muszą to być decyzje jak gdyby kolegialne, prawda? Gdzie współpracujemy, gdzie mamy różne punkty widzenia. Nie ma innego sposobu na sukces. Po prostu dzisiejszy świat tego wymaga.
Będziecie Państwo też próbować szukać odpowiedzi, co powinno zmienić się, by zmienić sytuację, by więcej kobiet rzeczywiście aktywnie uczestniczyło w procesie zarządzania w przedsiębiorstwach czy w różnych instytucjach ważnych.
Tak.
Jakie zakresy tematyczne w tych problemach, w rozwiązaniu których problemów będzie najtrudniej?
Znaczy, ma Pani rację, że tak, że jak gdyby jeden obszar tematyczny to jak gdyby ta współpraca. I sądzę, że tutaj będzie najłatwiej. Wbrew pozorom.
Wszyscy się zgodzą pewnie.
Dokładnie. Wszyscy się zgodzą, chętnie posłuchają, co jest mocną stroną kobiet, co jest mocną stroną mężczyzn i tu nie będzie źle. Natomiast oczywiście chcemy rozmawiać o trudnych sprawach, ano takich, że trzeba powiedzieć wyraźnie, że mimo licznych spotkań, mimo licznych deklaracji politycznych Unii Europejskiej, szeregu instytucji, to jednak sytuacja poprawia się bardzo wolno. W kontekście praktyki. I tutaj, mówiąc szczerze, będziemy pytać bardzo różne gremia. Ja jestem zachwycona, bo jest bardzo duże zainteresowanie. Mamy już 200 osób zgłoszonych na konferencję.
I będziemy pytać i pracodawców, i środowiska naukowe w kontekście takim, co zrobić, żeby poprawić sytuację. To jest najtrudniejsze, bo muszę pani powiedzieć, że w tej chwili byłam niedawno w Urzędzie Wojewódzkim i opiniowaliśmy nowy projekt programu równościowego, czyli mającego zapewnić równość szans, prawda, nie tylko płci, ale generalnie. No i muszę pani powiedzieć, że jestem zaszokowana, bo jest to program do 2015 roku. No i oferta przygotowana dla kobiet jest tylko w obszarze podejmowania decyzji, no ale jest, no, jakby to ująć, szalenie skromna. I mówiąc szczerze, jest to bardzo niepokojące, bo jeśli mimo naszych starań, mimo naszej aktywności nadal w taki sposób traktuje się ten problem, no to kiedy my dogonimy kraje skandynawskie, prawda, choćby kraje Francję i tak dalej, czyli że ja uważam, że jesteśmy na tyle już wspaniałym krajem, na tyle światłym, że najwyższa pora, żebyśmy i my dojrzeli do tej sytuacji.
Różnorodność, równowaga, równouprawnienie. Ważne hasła, które pojawiały się także w Pani wypowiedziach, pojawiały się także przy okazji Dnia Kobiet i różnych dyskusji dotyczących sytuacji kobiet także w Polsce. Które z tych haseł, różnorodność, równowaga, równouprawnienie, jest najważniejsza?
O, dobre pytanie. <clears throat> Ja bym powiedziała w ten sposób. Uważam, że równouprawnienie da nam szansę. Różnorodność wielkie korzyści. I <laughs> jak zwykle i została nam równowaga.
I równowaga została.
Ona da nam takie spokojne spojrzenie na ten problem. Zdecydowanie nie zalecam takich bardzo skrajnych, prawda, działań. Szczególnie kobiety, które próbując zbyt dynamicznie, jak gdyby, ja też jestem pełna dynamizmu, tak, ale zbyt ostro jak gdyby atakować tą sytuację, to nie pomaga. Zdecydowanie wszystkie te aspekty są tutaj ważne, czyli takie 33% na każdą z tych elementów. Jeśli tak właśnie w sposób całościowy podejdziemy do tego, to wypracujemy najlepsze rozwiązania.
Czyli ta triada to dobra puenta na zakończenie programu, ale rozumiem, że wszystkiemu ma przyświecać współpraca.
Na pewno tak, natomiast muszę Państwu powiedzieć, właśnie tak myślałam, że na koniec warto byłoby powiedzieć taką rzecz, że chcielibyśmy, że lepsza przyszłość, czyli współpraca kobiet i mężczyzn to lepsza przyszłość. Jestem o tym absolutnie przekonana. Jeśli gospodarki, społeczeństwa to dostrzegą, fantastycznie, tylko fantastycznie dla nich. Ale też patrzmy z innej strony, że w jakimś stopniu statystyki pokazują, że to bieda jest kobietą, że to praca jest kobietą, a mężczyzna jest bogactwem, mężczyzna jest podejmowaniem decyzji. W związku z powyższym stawiajmy na równość.
Filozoficznie kończymy, ale bardzo mądrze. Pani doktor Teresa Kupczyk, prorektor do spraw naukowo-badawczych Wyższej Szkoły Handlowej, była dzisiaj gościem programu. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę. Kolejny program za tydzień. Do zobaczenia.